Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Assassin's Creed. Z tej strony Pieciu i kontynuujemy yy, misję w Akce. Yy, zrobiłem wszystkie punkty i mieszkańców. Tak więc yy, lecimy z tymi śledztwami głównymi i jak najszybciej się stąd wynosimy, bo tu naprawdę nie ma nic do roboty.
To musiało boleć. Ten człowiek właśnie na kogoś...
Bo ty... Co oni robią? A, bo bojownicy się ustawiają. Okej, w międzyczasie, gdy robiłem te punkty, to mm, zabiłem dwóch chyba templariuszy albo jednego. E, znalazłem parę flag. Co on ode mnie chciał? Nie wiem. Mniejsza o to. Będzie mnie. <laughs> Wpadł na łapkę. E, mam podsłuchać.
Podoba się, co?
A nie mam kradzież.
Innych kupców, którzy nie mają nic przydatnego?
Powiedz mu, że się nie zgadzam. Nie pozwolę żołnierzom wtrącać się w moje interesy.
Posłuchaj, starcze!
Nie, to ty posłuchaj mnie. To moja własność, nie jego. Nie obchodzi mnie, czy sam Chrystus dał mu władzę.
To nie jest prośba, tylko rozkaz!
<laughs> To dopiero. Ten człowiek w życiu nie nauczy się rozkazywać. Widziałem, jaki bałagan zrobił w porcie. Nie pozwolę mu się zrujnować.
Przeczytaj jego list, zobaczysz, że oferuje dość korzystne warunki.
Męczy mnie to. Słuchaj, zobaczę, co oferuje, lecz wątpię, bym zmienił zdanie. Teraz odejdź. Wynoś się stąd.
Okej. Więc mamy... Jeju, jego okraść. Dobra. Bo się tak zagapiłem. Co za cwel. Siema, ziomek. <laughs> Już się bałem, że nie wyjdzie. No, żołnierz.
Lepiej natychmiast odejdź, jeśli cenisz swoje życie.
Ocenię moje życie, twoje. Szlak ci idą.
Haltet eure Augen offen! Er wird bestimmt wiederkommen!
Dobra. Ja pierdzielę, nie mogę się za typa wziąć.
No, wiesz, okej. Udało się. Zdobywasz list mówiący o tym, że Sibrand nie ma rycerzy na północy portu. Tak, w tym porcie to będzie naprawdę komedia. Ale dajcie mi chwilę. Siądę sobie na ławce. Dajcie chwilę, ja zobaczę, jak to się nagrywa. I zaraz wrócimy. Jest ok, bo <clears throat> ostatnio bawiłem się z głośnością. Podgłaszałem, wyciszałem. Ale teraz jest dobrze, już wszystko jest w porządku. Idź stąd.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Dobra, co ja będę się
Trochę pieniędzy.
bawił. Tak, to mi tak... O, fajnie. Tak, bo u nich trzeba być spokojnym. Bo oni bez niczego, skurczybyki będą ga- ganiać. Szlak by was. No nie widać mnie przecież. Dobra, polejemy się z nimi, mamy czas. You and you. <laughs> Teraz ty. Już ja myślałem, że to jest na początku mm, ten, no. Templariusz, ale... Dobra, bolamy coś. O, spadłem. Dobra, może to dobrze. Bierz nóż, a nie. Znaczy miecz. Dobra, jest postęp. Więc my mamy czas. Ja już nie wiem, co to jest limit czasowy. Więc możemy się lać. Ja już nic nie widzę. O, fajnie. Jednego mniej. No chodź tu, koleś. Ech, poddawaj się gdzie indziej. Ja tu gdzieś drabinę widziałem.
I z bani. To jest... Te grupki takie są wpieniające, bo ja tu sobie dreptam. Musimy tylko iść, żeby nas nie łapali i tak dalej. Bo w przeciwnym wypadku robi, dzieje się to, co widzieliście. Flaga krzyżaków. No i flagi sobie trochę zbierałem.
Z rozkazu Sibranda wszystkie statki handlowe przejmuje zakon krzyżacki.
Aha, i teraz... A, idziemy
Wyładujcie towary! Akty własności należy przedstawić w sądzie morskim do jutra w południe.
tam do portu.
Żadnych wyjątków, żadnych
Ten port jest naprawdę zjechany.
Na twoim miejscu poszedłbym, zanim naprawdę mnie rozzłościsz.
opóźnień! Oczyścić wszystkie zacumowane statki z ładunku i załogi. Kapitanowie mają zgłosić się do przedstawiciela zakonu krzyżackiego w celu przeniesienia. Każda próba zatrzymania przejętego statku zostanie surowo ukarana.
Może sobie siądziemy? Mhm. Tak, ten wzrok orła w pierwszej części jest coraz lepszy. Bardziej mi się podoba. Nie wiem, facet długo będzie szedł, co?
Czy wyglądam na kupca? Nie, więc odejdź.
Tu jest dużo lostów armii, że tak się wyrażę.
Chcesz się bić?
A masz łeb. Ej, nie broniłem się. Ej, no nieźle mi idzie. Ale nie... Aż tych kurde. Ty cepie. No.
To nie moja wina! Ja tylko wykonuję rozkazy! Jeśli chcesz odzyskać statek, zwróć się do sądu!
Nie o to mi chodzi.
A o co?
Sibrand przejął ponad sto statków. W jakim celu?
Blokady mają wypłynąć na pełne morze i ustanowić kordon.
Po co? Czyżby Salahadin zamierzał zaatakować od morza?
Nie, nie przed nim się bronimy, lecz przed statkami z domu. Mają odciąć Ryszarda od posiłków.
Dlaczego jeden z wasali Ryszarda chce go w ten sposób osłabić?
Nie wiem. Zapytaj Sibranda. On wydał rozkazy. Ja tylko mam je wykonać. Proszę, puść mnie. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Przykro mi. Nie mogę ryzykować, że mu o mnie powiesz.
Zaraz będziemy musieli spierdzielać. Żołnierz. Hello Kitty. Mówiłem. Sibrand zamierza utworzyć morską blokadę. Naprawdę. Z tą wodą to jest tutaj komedia. Koleś się pyta, czy yy, chcemy odzyskać statek, jak się Altair, jak on widzi wodę, to po prostu Musi odechciewa być asasynem, czy jak to... Nie. Asasynem? Nie wiem, jak to Malik powiedział w Jerozolimie. Jeszcze inni? O, to ten skąd się wziął? Tego sobie zepchniemy. Tak, kiedyś patrzyłem na Wikipedii, jak teraz Akka wygląda, są kompletne ruiny. No, fajnie, we dwóch spadliśmy. No. Dobra. Tak, to są kompletne ruiny, tak samo tam Templariusz, fajnie. Tak samo widziałem e, Masja i tak dalej.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Fajnie by było tam pojechać, ale... Sorry, na chwilę, zaraz wracam. I jestem. Naprawdę, jak oni lubią do, do mnie dzwonić. Podsłuchamy i lecimy tego typa zac zaciukać. No, a nie, to, to jest łucznik. I zobaczcie, strzelę faila w porcie. Bo wy wiecie, jak ja gram na padzie. A tam jeszcze jest woda. Tylko że Altair się yy,
Ani kroku dalej.
wody boi. To jest lipa. Tak to by popływał trochę. W sumie byłoby ciekawe, byśmy po, po, podpłynęli na przykład.
Prawie mnie zabiłeś!
Yy, podpłynęlibyśmy na przykład i i ten.
Czemu się tak bezsensownie zachowuje?
Z wody, z wody na przykład byśmy go zaciukali, nie? Żeby yy, niepotrzebnie dla, dla straży tam na przykład do typa dojść. A tak trzeba się męczyć.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Z buta. Poczekajcie chwilę, ja sobie przyciszę. Tak, dzisiaj się bawiłem z tą głośnością, jak y, mieszkańców y, próbowałem uratować. Jezu, to jest fanklub Altaira. Czekaj, tu mamy tych żołnierzy podsłuchiwać?
Robi się coraz gorzej.
Jego paranoja nie zna granic.
Podwoił warty. Nikt nie może spać.
Nie było tak źle, dopóki nie postanowił zadomowić się w porcie.
Planuje coś na morzu. Po to tu przybyliśmy.
Planuje? Co?
Co to ma znaczyć? Wy dwaj, co tak szepczecie w kącie? Spiskujecie?
W żadnym razie. My tylko...
Tylko co? Jakie macie przede mną tajemnice?
Nie rozumiesz.
Przeklęci asasyni! Prawdopodobne, że już tu są. Obserwują nas. Czy to was śmieszy? Tak? Śmiejcie się, póki możecie! Podwoić patrole!
Które?
Wszystkie!
Nie starczy nam ludzi.
To ich znajdźcie! Jeśli trzeba, ściągnijcie rycerzy z pola!
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Aha. To jest... No. Sibrand ukrywa się w porcie. No dobra, a więc... Do biura.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Po tych typach pewnie już koniec.
O co proszę? Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna,
Fan klub, jak widać, działa, ma się dobrze.
Co mu się stało?
Nie rozumiem, co próbuje osiągnąć.
Mm. Nic praktycznie. Widziałem... Czy... Jeśli powrócić do tej wcześniejszej myśli, powrócę z tą wodą, byłoby sto razy, nie dość, żeby było le lepiej. Nie mówię, że łatwiej, bo to jest tak banalnie prosta. Byłoby lepiej, zawsze jakieś nowe rozwiązanie, no, które na pewno, <clears throat> jak wiecie, jest w drugiej części wykorzystane. Mogę ja w ogóle do tego biura iść? Mogę. Mhm. Naprawdę. Tak, w części drugiej jest wykorzystane. A jeśli chodzi o tego nowego Revelation, to się dokładnie e, nazywa ten, ta część. E, z tego co widziałem,
Nie wolno ci tu być.
to mm, wydarzenia będą z tego, co się działo przed jedynką. Czyli będzie ciekawe, nawet bardzo. No i... A to potem wam powiem. Idziemy do tego grafika.
Witaj, Altairze. Jakieś wieści?
Al-Mualim wyznaczył następnego. Nazywa się Sibrand.
Znam tego człowieka. To nowy dowódca Krzyżaków. Mieszka w dzielnicy weneckiej i zarządza portem w Akce.
Tak, to już wiem. I nie tylko to.
Mów więc dalej.
Podobno Sibranda zżera strach. Popadł w obłęd na myśl o zbliżającej się śmierci. Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
To utrudni sprawę. Ciekawe, skąd dowiedział się o twej misji.
Ci, których zabiłem, są ze sobą powiązani. Al-Mualim ostrzegał mnie, że wieści o mych czynach szybko się wśród nich rozejdą.
Strzeż się, Altairze.
Altairze,
Tak, Rafiku?
jestem ci winien przeprosiny.
Za co?
Za to, że wątpiłem w twoje oddanie sprawie.
Nie, to ja zbłądziłem. Uważałem, że jestem ponad kodeksem. Nic nie jesteś mi winien.
Jak sobie życzysz, przyjacielu. Bądź bezpieczny.
Trochę się ta rozmowa za zabugowała. Jakby nie patrzył.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
To ja mówię, a, Sibrand wkrótce ucieknie na swój statek, wtedy nadejdzie pora ataku. Tak. W tym Revelation, jak będziemy mogli grać Altairem i bohaterem mm, dwójki Brotherhooda, czyli Eziem oczywiście. To nie będzie takiej spinaczki, jak była tutaj. Prawda, będzie uproszczona trochę, jak jest w dwójce i w Brotherhoodzie. No, to jest minus, bo w jedynce spinaczka była taka trochę ciekawsza i nie wyglądała, nie wyglądała na łat, taką łatwą, jak się okazuje jest w dwójce i w Brotherhoodzie. Co sami zobaczycie.
Nic tu po tobie!
Ile ja mam no noży? Kurde. Musiałeś się kurde drzeć. I tak, mamy już pełen pasek życia. Hura. O, fajnie. Mi się kabel odpada, zsuwa. Oj, bylebym nie zaliczył fail. Będzie połowa sukcesu. Bo nie chcę tego robić.
Nie wolno ci tu być. Odejdź!
Kim ty jesteś, synek? A jeszcze tego. Ten nie wie, co go zabiło. Yy, oui? No, chuja.
Zrobi sobie krzywdę.
Oj.
Chodźcie ludzie!
I z tego co wiem, yy, tu będzie chyba koniec tej sekwencji.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Ale czy naprawdę? Nie wiem. Tędy chyba się nie przejdzie.
A co on?